Hej ogrodnicy! Dziś porozmawiamy o jednym z najprostszych i najskuteczniejszych naturalnych nawozów – skorupkach jajek. Jeśli wyrzucasz je do kosza, to po obejrzeniu tego filmu przestaniesz. Opowiem Wam, jak wykorzystać je do nawożenia pomidorów, ogórków, papryki i innych warzyw. Dlaczego skorupki jaj są dobre dla roślin? Skorupki jaj składają się w dziewięćdziesięciu procentach z węglanu wapnia, który wzmacnia rośliny i zapobiega chorobom takim jak zgnilizna wierzchołkowa pomidorów i papryki. Oprócz wapnia zawierają także magnez, poprawia fotosyntezę, fosfor wspomaga wzrost korzeni, potas zwiększa odporność roślin, śladowe ilości cynku, miedzi i żelaza, które są niezbędne dla zdrowia roślin. Dodatkowymi korzyściami są ochrona przed ślimakami. Rozdrobnione skorupki wokół roślin tworzą barierę, którą ślimaki nie lubią przekraczać. Lepsza struktura gleby pomagają rozluźnić ciężką, gliniastą ziemię i poprawiają jej napowietrzenie. Naturalny sposób na ograniczenie zakwaszenia gleby, co jest korzystne dla wielu warzyw. Fosfor i potas to kluczowe składniki nie tylko dla wzrostu korzeni i odporności roślin, ale również dla procesu kwitnienia i owocowania. Fosfor wspomaga rozwój kwiatów i owoców, dlatego jest niezbędny dla roślin takich jak pomidory, papryka, ogórki czy truskawki. Bez odpowiedniej ilości fosforu kwitnienie może być opóźnione lub słabsze. Potas odpowiada za transport wody i składników odżywczych w roślinie, a także za jakość i smak owoców. Rośliny dobrze odżywione potasem rodzą większe, zdrowsze i bardziej soczyste owoce. Dlatego skorupki jaj nie tylko wzmacniają rośliny, ale również pomagają uzyskać obfite plony smacznych warzyw i owoców. Warto o tym pamiętać. Jak przygotować skorupki jaj jako nawóz? Kilka sposobów. Po zebraniu skorupek umyj je i wysusz, aby uniknąć pleśni. Następnie zmiel je w blenderze, moździerzu lub po prostu rozkrusz rękami. Im drobniejsze, tym szybciej się rozłożą i uwolnią składniki odżywcze. Kolejnym sposobem jest bezpośrednie stosowanie do gleby. Rozdrobnione skorupki możesz po prostu wmieszać w ziemię wokół roślin lub dodać do dołków przy sadzeniu warzyw. Możesz również przygotować napar ze skorupek jaj, aby szybciej dostarczyć wapń. Zalej dziesięć do piętnastu skorupek litrem gorącej wody i odstaw na dwadzieścia cztery godziny. Po tym czasie przecedź i podlewaj rośliny tym roztworem raz na dwa tygodnie. Warto także pamiętać, że skorupki świetnie nadają się do kompostownika. Przyspieszają proces kompostowania i wzbogacają kompost w wapń, który później trafi do Twoich warzyw. Jak widzisz, skorupki jaj to naturalny, darmowy i ekologiczny nawóz, który warto wykorzystać w swoim ogrodzie. Pamiętaj, aby je suszyć, rozdrabniać i stosować regularnie, a Twoje warzywa odwdzięczą się zdrowym wzrostem i obfitym plonem. Daj znać w komentarzu, czy już używasz skorupek w ogrodzie, a jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę i subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych ogrodniczych porad. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.